Proszę o ciszę.
Panie pośle, to nie jest prawda. To po pierwsze. Po drugie, pan poseł oczywiście może tak kłamstwa powtarzać, powołując się na każde dowolne źródło, ale to nie zmienia faktu, że ta ustawa w sposób zgodny z prawem europejskim będzie nas chroniła przed uprawami GMO i pan o tym doskonale wie. I tutaj chcę zwrócić państwa uwagę, że na gruncie prawa europejskiego dzisiaj były zastrzeżenia do rozwiązań, które zostały przyjęte w poprzednim okresie, ponieważ one były właśnie tak restrykcyjne, że naruszały zasady prawa europejskiego. Natomiast przyjęte tutaj rozwiązanie pozwala właśnie zablokować każdą roślinę genetycznie modyfikowaną i to jest rozwiązanie, które jest dzisiaj skuteczne. Natomiast to rozwiązanie, które państwo przyjęli, było rozwiązaniem nieskutecznym, możliwym do zakwestionowania na gruncie chociażby Trybunału Europejskiego i prowadziłoby do tego, co zapewne, jeżeli państwo szczerze o tym mówicie, byłoby przeciwne waszym zamiarom. Bo jeżeli dzisiaj mówimy o praktyce działania europejskiego, to ona zakazuje uprawy dość powszechnie w wielu krajach, natomiast dopuszcza stosowanie pasz genetycznie modyfikowanych. I żeby to zmienić, trzeba zmienić też profil produkcji i w rolnictwie, i na przykład powiększyć udział biopaliw, ponieważ i przy produkcji bioetanolu, i przy produkcji biodiesla z oleju rzepakowego produkuje się pasze, które mogą skutecznie zastąpić soję genetycznie modyfikowaną, a innej poza genetycznie modyfikowaną w obrocie gospodarczym innej soi nie ma. Także jeżeli pan szczerze w to wierzy, co pan mówi, żeby chronić Polskę od roślin i żywności genetycznie modyfikowanej, to zachęcam, żeby pan głosował za tą ustawą.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o zabranie głosu sekretarza stanu w Kancelarii Prezydenta, pana ministra Olgierda Dziekońskiego.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, w odpowiedzi na pytanie pana posła Telusa pragnę zauważyć, że pan prezydent w swoim uzasadnieniu stwierdził, że propozycja utrzymania w projekcie ustawy zapisów z ustawy istniejącej w obrocie z dnia 26 czerwca 2003 roku, przypominam, zapisów, które zostały zakwestionowane przez Europejski Trybunał Sprawiedliwości ze wszystkimi wynikającymi z tego konsekwencjami, zostały Utrzymane czy zaproponowane w projekcie tylko na celu zagwarantowania czasu potrzebnego rządowi i parlamentowi na przygotowanie, skonsultowanie społeczne i wprowadzenie takiego rozwiązania, które pozwoli w pełni uchronić Polskę przed organizmami genetycznie modyfikowanymi. Przypominam również, że w dniu wczorajszym, w czasie wczorajszego posiedzenia pan poseł Żaczek stwierdził, że w chwili obecnej w Polsce są uprawy roślin genetycznie modyfikowanych. Oznacza to, że obecna ustawa o nasiennictwie, że obecny system ustawowy nie chroni Polski przed organizmami genetycznie modyfikowanymi. A zatem wypracowana ustawa o nasiennictwie wraz z zapisami wprowadzonymi w wyniku pracy komisji i podkomisji pozwala na zapewnienie bezpieczeństwa polskiego rolnictwa przed organizmami genetycznie modyfikowanymi poprzez zakaz ich stosowania w oparciu o właściwe rozporządzenie Rady Ministrów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem pierwszego wniosku mniejszości, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 431 posłów, za oddało swój głos 202 posłów, przeciwnego zdania było 229 posłów. Przy braku głosów wstrzymujących stwierdzam, że Sejm wniosek mniejszości odrzucił. W drugiej poprawce do artykułu 13 ust. 1 punkt 6 wnioskodawcy proponują, aby wniosek o wpis odmiany do Krajowego Rejestru zawierał proponowaną nazwę odmiany oraz rodzaj i nazwę GMO w przypadku odmiany genetycznie zmodyfikowanej. Z poprawką tą łączą się poprawki trzecia do artykułu 18 oraz czwarta do artykułu 19 ust. 2. Nad tymi poprawkami głosować będziemy łącznie. Komisje wnoszą o ich odrzucenie. Bardzo proszę o zabranie głosu pana posła Zbigniewa Dolata.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Chciałem zapytać, jakie jest stanowisko resortu rolnictwa wobec organizmów genetycznie modyfikowanych i ich uwolnienia do środowiska. Pytam dlatego, że inne stanowisko prezentował wiceminister, który brał udział w pracach w podkomisji i komisji, a inne prezentuje pan minister Kalemba, który powiedział niedawno: w ciągu 10 lat jesteśmy w stanie uniezależnić się od soi. Jako minister rolnictwa i jako poseł jestem za tym, żeby Polska była wolna od GMO. Skoro mamy smaczną, ekologiczną żywność, która jest rozchwytywana w świecie, to nie ma sensu uwalniać GMO. I tutaj dualizm panuje też w PSL-u, ponieważ we wczorajszej dyskusji reprezentujący stronnictwo poseł Maliszewski powiedział w ten sposób: ale czy dzisiaj Europa i Polska jest w stanie zabezpieczyć się przed GMO? Stawiam pytanie retoryczne, bo wszyscy wiemy chyba, że nie jesteśmy w stanie. Dlatego, że ta soja jest tak powszechnie dostępna, że rolnictwo europejskie bez jej udziału w paszach nie jest w stanie być konkurencyjne i polskie też. I tutaj pytanie do pana premiera Pawlaka. Jakie jest jednoznaczne, ostateczne stanowisko Polskiego Stronnictwa Ludowego i rządu w tej kwestii? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o zabranie głosu sekretarza stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi pana ministra Kazimierza Plocke.
Pani Marszałek, Panie Premierze, Wysoka Izbo! Otóż odpowiadając na pytanie pana posła Dolaty, stwierdzam, że nie chodzi o stanowisko resortu, chodzi o stanowisko rządu, które jest dokumentem oficjalnym. Przypomnę, jest to ramowe stanowisko rządu, które opowiada się przeciwko wprowadzaniu do obrotu z możliwością uprawy roślin genetycznie zmodyfikowanych i to jest na stronach internetowych, dokument jest powszechnie znany. Dziękuję.
Bardzo proszę o zabranie głosu ministra rolnictwa i rozwoju wsi pana ministra Kalembę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Premierze. Otóż dzisiaj, wbrew temu, co się mówi, informacje, które są tu potwierdzane, w Polsce są uprawy GMO, a obecne przepisy ustawowe nie pozwalają nawet zidentyfikować tych upraw, nie pozwalają wyciągnąć konsekwencji finansowych innych kar. Pan wiceprzewodniczący komisji Krzysztof Ardanowski słusznie stwierdził, że dzisiaj jest wiele państw, które wydało zakaz uprawy roślin GMO. Po przyjęciu tej ustawy Polska dołączy do tych kilku państw, gdzie zgodnie z założonym rozporządzeniem wyda zakaz uprawy bez pytania się Komisji Europejskiej o zgodę na uprawę kukurydzy MON 810 i ziemniaka Amfora. Czyli poprawiamy sytuację. Natomiast unikniemy w ten sposób kary, która może być w każdej chwili naliczona przez Europejski Trybunał Sprawiedliwości na wniosek Komisji Europejskiej w wyniku wyroku Trybunału ETS-u z 2009 roku, kary, która może wynieść nawet po 300 milionów euro. To nie jest już straszenie, tylko to jest wykonanie wyroku. To jest następna sprawa. Natomiast dopuszczenie do rejestru nasion roślin GMO, co zmienia w sytuacji polskiej? Dzisiaj jak nie ma nawet tej zgody, to każdy rolnik, pośrednik, producent może pojechać do wszystkich państw Unii Europejskiej poza Polską i może te nasiona nabyć. Także to rozwiązanie ustawowe doprowadzi do tego, Po zastosowaniu sankcji, że Polska stanie się faktycznie krajem wolnym od GMO po wydaniu tych rozporządzeń, gdzie projekty są tutaj załączone. Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem poprawek od drugiej do czwartej, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 430 posłów za, oddało swój głos 201 posłów, przeciwnego zdania było 229 posłów. Przy braku głosów wstrzymujących stwierdzam, że Sejm poprawki odrzucił. W piątej poprawce do artykułu 25 ust. 1 punkt 4 wnioskodawcy proponują, aby dyrektor Centralnego Ośrodka skreślał odmianę z Krajowego Rejestru również w przypadku, gdy stanowi ona zagrożenie dla środowiska naturalnego. Komisje wnoszą o odrzucenie tej poprawki. Bardzo proszę o zabranie głosu pana posła Adama Rybakowicza.